Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim, byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni się z nim rozstawali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: to jest Syn mój wybrany, jego słuchajcie. W tej chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. A oni zachowywali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie opowiedzieli o tym, co zobaczyli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jezus dzisiaj zabiera trzech uczniów na górę, Piotra, Jakuba i Jana. Oni pozwalają, by ich zaprowadził. Ewangelista mówi, że na górę wysoką. Inny ewangelista, dzisiaj akurat słuchamy tej relacji ze świętego Łukasza, ale inny ewangelista powie, że Jezus ich zabrał samych i jeszcze osobno. Zawsze mnie to bardzo dotyka w tej Ewangelii o przemienieniu, bo to mówi, że każdego z nas Pan Bóg prowadzi osobno, indywidualnie drogą wiary. My tu jesteśmy wszyscy w bardzo różnym stanie ducha. Przyszliśmy na tę Eucharystię i gromadzi nas jeden ołtarz, ale każdy z nas idzie swoją indywidualną drogą życia. Stawia swoje pytania, szuka swoich odpowiedzi, ma swój osobisty czasem bunt, ma niezrozumienie, ma swoje dziękczynienia, ma różne etapy życia. I Bóg każdego z nas prowadzi bardzo osobistą drogą. Pan Bóg chce, żebyśmy też na tej górze odkryli, że my też jesteśmy umiłowanymi synami i córkami Boga.
To bardzo ważne, żebyśmy dzisiaj zobaczyli, jak Pan nas na tą górę przemienienia prowadzi. Ta góra była niezwykła, bo uczniowie zobaczyli pierwszy raz w Jezusie, którego dotąd znali jak nauczyciela, widzieli Jego cuda, ale jeszcze nigdy nie widzieli Jego boskości. A nagle z Jego wnętrza na zewnątrz wyszło światło. Tak mnie to porusza, bo obraz Jezusa miłosiernego, który znamy dzięki świętej siostrze Faustynie, pokazuje Jezusa, z którego wychodzi światło z Jego serca. Jezus jest cały napełniony Bogiem, ale tu się odsłania. Wszyscy Go widzą jaśniejącego chwałą. Pan chce, żeby ta chwała też jaśniała w Tobie, bo Twoje serce od momentu chrztu jest przeniknięte Jego obecnością. Czasem grzech jest jak skorupa i nie pozwala, by to się przebiło przez nas. Ale Bóg chce, byśmy i my mieli przemienione oczy, byśmy widzieli jak On i by inni w naszych oczach zobaczyli łagodność, miłość. Byśmy mieli przeniknięte serce, takie, które kocha. Byśmy mieli całe ciało i całe życie przeniknięte tym blaskiem Boga i Jego zmartwychwstania. To jest niezwykłe spotkanie. Uczniowie wiedzą, że Jezus jest kimś więcej niż tylko nauczycielem. Oni zobaczyli Go jako Boga. Słuchałem takiej pięknej historii, opowiadał pewien kaznodzieja, że to trochę tak, jakby ryba, która żyje całe życie tylko w wodzie, myśli sobie, to jest mój świat, na chwilę została wyciągnięta do góry. Jakby się ocknęła, jej, to jest jeszcze coś więcej. To jest świat, który jest piękny. Ale później wraca pod wodę i tak sobie żyje. I myślę, że uczniowie, kiedy zobaczyli Chrystusa chwalebnego, byli trochę jak taka ryba wyciągnięta z dna, którzy mówią, jej, naprawdę, i to jest Bóg, my Go kiedyś będziemy widzieli tak przez całą wieczność. Oni są zachwyceni, nie wiedzą, co mówić. Piotr mówi, Panie, jak dobrze, że tu jesteśmy. Nawet chce rozstawiać namiot. Jeden dla Ciebie, Panie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Ewangelista powie, bo on nie wiedział, co on ma mówić.
Jezus przemienia się na modlitwie. My chcemy czasem, by przemieniło się nasze życie, a nie zawsze chcemy się modlić. Bez modlitwy przemiana duchowa się nie dokona. Bez modlitwy nie przemieni się ta operacja przeszczepu serca, żeby Pan odebrał nam kamienne, a dał serce z ciała. Nie da rady. A wszyscy chcemy tego przemienionego serca. Jezus jest też otoczony słowem, ponieważ pojawia się Mojżesz i Eliasz, czyli prawo i prorocy. Tak w tamtych czasach była tylko taka Biblia składająca się z prawa i z proroków. Jezus jest nimi otoczony. I Bóg mówi: słuchajcie mojego Syna. Jak możemy słuchać Boga? Otwierając Biblię. Nie można powiedzieć, że Bóg do nas nic nie mówi, jeśli nasza Biblia jest zamknięta. Myślę, że nie zdradzę wielkiego sekretu, jak powiem o czymś, co bardzo mnie poruszyło. Ostatnio usłyszałem od jednej osoby tutaj w tym domu. Mówi mi tak: proszę księdza, od kiedy papież Franciszek trafił do szpitala, postanowiłam sobie, że codziennie będę czytała w intencji jego uzdrowienia Ewangelię. I przeczytałam już Pismo Święte. Czytam je któryś raz, czytam w tej intencji. I kiedy myślę dzisiaj o tym, że Bóg mówi, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie, to to jest droga do słuchania Boga. Nie tylko dlatego, że ja znam Biblię, że chcę ją poznać. Mogę znać niektóre wersety na pamięć, ale gdy czytam, pozwalam, by ta Biblia czytała mnie. I wiecie, świadectwo tej osoby bardzo mnie poruszyło, że ktoś chce słuchać Jezusa, szczególnie w Wielkim Poście. Czasem pytamy się, jak się modlić. No właśnie, pozwolić się wyprowadzić osobno gdzieś, tak jak ci trzej uczniowie, może posłuchać Boga, zajrzeć do Ewangelii, może być przy Nim, rozważać nawet, są tacy, którzy rozważają chociaż po jednej stacji drogi krzyżowej, może to jest droga. Ale pamiętajmy, że przemienienie naszego życia i serca jest łaską i darem Boga. To nie jest tak, że Bóg mówi, to teraz weź się w garść i tak coś wyciśniesz z siebie. Nie da rady.
My tego nie potrafimy, bo to jest łaska Boga. Kiedy my tak naprawdę się zmieniamy? Kiedy odkrywamy miłość Jezusa wobec nas. I cała męka powinna nam o tym mówić. Zobacz, jak Cię kocham. To wszystko dla Ciebie. Dzisiaj widzą Chrystusa przemienionego i widzą, jak On ukochał ludzi, że Bóg zszedł w ludzkie ciało. Tak naprawdę od góry Tabor przemienienia zacznie się drugi rozdział w życiu Pana Jezusa. Pierwszy był do tej góry, były cuda, On mówił, kim jest, opowiadał o królestwie. Gdy zejdą z tej góry, Jezus zacznie jakby przyspieszać, nawet zacznie biec do Jerozolimy, by tam umrzeć. I On rozmawia dzisiaj z Mojżeszem i z Eliaszem o tym swoim przejściu, o swojej męce, śmierci. Bóg mówi, zobacz, tak Cię kocham, że nie tylko zszedłem na ziemię jako człowiek, ale też chcę za Ciebie oddać swoje życie, zapłacić za Twoje grzechy. Jezus chce tego dokonać. To jest ważne, że On idzie później do Jerozolimy, by oddać za nas swoje życie. Bóg Ojciec mówi, słuchajcie mojego Syna. Nie chodzi, by usłyszeć, ale by być posłusznym Panu. Zobaczcie, że ci uczniowie posnęli. Piotr, Jakub i Jan zasnęli. Nie byli do końca czujni. I później w ogrodzie Getsemani, kiedy Jezus będzie mówił, módlcie się, bo moja godzina jest blisko. Oni znowu zasną. I dlatego, kiedy pytamy się, jak mamy słuchać Boga, jak mamy przemieniać serca na modlitwie, bo na modlitwie jesteśmy czujni, bardziej wrażliwi na Boga obecność Jego. Jesteśmy bardziej wrażliwi na Jego Słowo. I chcemy prosić, by Pan przemieniał nas. Abyśmy my, którzy przychodzimy nieraz z wielkiego ucisku, byśmy my opłukali swoje szaty we krwi baranka. Kiedyś tak będzie, że opłuczemy te szaty naszego życia, trudu i wejdziemy na ucztę dzieci Bożych w niebie. I będziemy oglądali Chrystusa chwalebnego twarzą w twarz. Będziemy patrzyli na ten blask i tym światłem będziemy przeniknięci. Ale dobrze by było, gdyby choć jeden promyk tego jaśniejącego Jezusa dzisiaj mógł przebić się przez skorupę naszej obojętności, kryzysu, buntu, grzechu, żeby inni zobaczyli, że mamy nadzieję, którą złożyliśmy w Bogu żywym.
Papież powiedział, że w tym roku jubileuszowym mamy być pielgrzymami nadziei. Mówię to kazanie w szpitalu, w domu opieki. Tam, gdzie mogłoby się wydawać, nadzieja trochę przygasa. A właśnie może Ty ze swoją wiarą dasz w tym miejscu promyk nadziei, która jest z Boga. Kiedy zajaśnieją Twoje oczy, zajaśnieje Twoje serce, kiedy to piękno, które masz, wniesiesz na swoją salę szpitalną, do swojego pokoju w domu opieki. I kiedy będziesz blisko Jezusa, On będzie promieniał przez Ciebie i zmienisz duchową atmosferę tego miejsca obecnością Boga. Tak naprawdę Pan na to liczy. My dzięki łasce chrztu otrzymaliśmy utraconą kiedyś przez grzech godność dziecka Bożego. Jesteśmy tymi, którzy mogą doświadczać królewskiego wybrania, królewskiego kapłaństwa na sobie, tej chwały Boga już dzisiaj, a kiedyś w pełni. Amen.